Siostry Łazarza. Dwie kobiety, które przeżyły ogromną traumę, bo to ich brat, ukochany brat, zmarł. I Jezus, gdy przyszedł do nich, przyszedł spóźniony, bo gdy one posłały po Niego, On zamiast przyjść, bo Łazarz jest ciężko chory, zwlekał cztery dni i przyszedł w momencie, gdy on już nie żył. I ciekawe jest to, że obie zadają to samo pytanie Jezusowi, ale On zupełnie inaczej odpowiada. Jednej i drugiej. Zobaczcie. To jest Ewangelia Jana, jedenasty rozdział. Gdy Marta zadaje pytanie Jezusowi, gdybyś tu był, nie byłby umarł brat mój. Gdybyś tylko tu był, on by nie umarł. I co Jezus odpowiedział jej? Jezus jej odpowiedział, jam jest zmartwychwstanie i żywot. Kto we mnie wierzy, choćby i umarł, żyć będzie, a kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Czy wierzysz w to? Jakie niesamowite słowa. Odpowiada jej doktryną o tym, co ma się wydarzyć, jak, co znaczy zmartwychwstanie i życie. I że jest życie wieczne. Ale gdy to samo pytanie zadaje Maria, to czytamy w trzydziestym drugim wersecie. Panie, gdybyś tu był, nie byłby umarł mój brat. To samo pytanie. Ale jakże inna odpowiedź Jezusa. Jezus zapłakał. Nie odpowiedział jej tak jak jej siostrze. Ale współczujący Jezus zalał się łzami. To samo pytanie, dwie różne odpowiedzi. To pokazuje mi, jak wspaniałego Boga mamy, który widzi nasze życie. Czasami odpowie doktryną, czasami będzie z nami płakał. On widzi to, w jakim stanie się znajdujesz. On wie, czego potrzebujesz. I tak podejdzie do ciebie. I tak będzie z tobą rozmawiał. Bo On jest wrażliwy. On wie, czego potrzebujesz. Dlatego bez względu na to, jakie jest twoje pytanie, bez względu na to, w jakim stanie się znajdujesz, przyjdź do Niego. Otwórz swoje usta i powiedz Mu o tym, co cię boli, czego nie rozumiesz, może o tym, co cię cieszy. Po prostu rozmawiaj z Nim. A On odpowie tak, jak tego potrzebujesz. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.